Pomysł ciągnie do tyłu do roku 2009. Wtedy mieliśmy pierwszy pomysł na elektryczny samochód rajdowy wtedy. Jest to kontynuacja projektu, co zaczęliśmy z CNG, z OMV, gaz naturalny, i wtedy myśleliśmy, dlaczego nie elektryczny samochód. Mimo temu 10 lat już temu i trochę czasu to trwało, zanim osiągnęliśmy ten stan, na którym jesteśmy teraz technicznie z samochodem. Ale tak naprawdę to zawsze po prostu mieliśmy ciekawość w nowych technologiach, w nowych możliwościach napędzania samochodów. No i tak to się wzięło. Po prostu dla nas jest już wtedy elektryczny samochód, elektryczny napęd był przyszłością. Za niecałe 6 miesięcy będzie pierwszy wyścig Projekt E w ramach Mistrzostw Świata Rallycrossu. STARD, nasza firma, jest dostawcą ekskluzywną całego napędu, systemu napędu do tych samochodów. Mamy 5 wyścigi, które się zaczną w Belgii, w Spa, w maju będzie pierwszy wyścig. I to jest też właśnie nasz krótki plan na ten zestaw, na ten kit. Najważniejsze, myślę, w tym kicie jest to, że po prostu planujemy, żeby to zrobić dostępne dla ekip prywatnych. No bo wiadomo, koszty Formule E, Extreme E to są potężne, milionowe sumy, które trzeba budżetowe na rok, a nasz samochód elektryczny jest tańszy w zakupie i tym bardziej tańszy, dużo tańszy w utrzymaniu niż aktualny supercar w Mistrzostwach Świata. Więc my tutaj chcemy naprawdę coś nowego zacząć i zrobić dostępny dla ekip prywatnych sport motorowy elektryczny. Koszt kitu jest 194 tysiące euro. To jest zestaw napędu, to są 3 silniki elektryczne, 2 skrzynie biegów, bateria, elektronika i inwertory do silników, to znaczy cały zestaw napędu. Do tego dojdzie potem od ekipy dowolna wersja nadwozia samochodu, to może być na bazie R5, to może być na bazie supercara, to może być całkowicie nowo skonstruowany samochód. I tak wszystko razem liczymy się, że będą koszty od 300 do 400 tysięcy euro gotowego samochodu do wyścigu. Mamy kilka innych projektów, nad którymi pracujemy, elektryczne, a to jest tak naprawdę pierwszy produkt, gdzie naprawdę wchodzimy w rynek. Zaprojektowaliśmy transmisję, znaczy skrzynię biegów specjalną, gdzie dwa silniki możemy łączyć, dwa biegi mamy, sekwencja pod rajdy skonstruowane. To wszystko są systemy, których na rynku tak naprawdę jeszcze nie ma. I to już jest dla nas komercyjne. Już sprzedaliśmy zestawy. Hayden Paddon na przykład kupił kit w Nowej Zelandii, co też jest na podstawie tego zestawu. Mamy już w Norwegii, Holten Motorsport kupił ten zestaw już na projekt E, więc powoli się rozkręca.